Cześć, witam Was. Jak zwykle w niedzielę recenzja jednego z urządzeń audio, które miałem okazję testować w jakimś tam okresie. Dzisiaj to będą zespoły głośnikowe marki Rebel Model Sentiment 10. Tak na dobrą sprawę właściwie to nie wiem, czy coś dalej się z tą firmą, z tą marką dzieje, czy Jacek Hrynkiewicz-Strus robi tylko i wyłącznie swoje rzeczy. Po świętej pamięci ojcu przejął chyba markę Strus i logo należy do niego. Ale czy nadal zostanie przy zespołach głośnikowych, czy Sentimenty robi dla znajomych, czy dla innych klientów? W tej chwili trudno jest mi to nawet powiedzieć i tak de facto dawno z Jackiem nie rozmawiałem i nie wiem, co tam się dzieje u niego, jak to wygląda. Chyba to jest pomysł na to, żeby i pora, by zobaczyć, co dobrego u niego słychać i jak to u niego w tej chwili teraz wygląda. A przynajmniej jakie będą dalsze losy marki Strus. Sentiment 10 dostałem do testu w momencie, kiedy marka Rebel debiutowała i to był kwiecień 2018 roku. No i co? No i bardzo przyjemne monitory, bardzo uniwersalne powiedziałbym i nie takie oczywiste. W układzie MTM, choć tak na dobrą sprawę nie jest to układ D'Apolito, jeżeli chodzi o podział i zwrotnicę. Natomiast układ przetworników by to sugerował, ale tak nie jest. No dobra, to posłuchajcie, co wtedy udało mi się napisać na temat tych zespołów głośnikowych. Rebel Sentiment 10. Nowy produkt. Kolumn wprowadził do sprzedaży całą serię zestawów głośnikowych. Choć, kurczę, chyba były jeszcze jakieś wolnostojące Polones, ale nie wiem, czy to już właśnie były Rebele, czy to już było dzieło wyłącznie Jacka Strusa. No dobra, nieważne. Rebel chciał przekonać do siebie wyrafinowanych i wymagających miłośników muzyki. Posłuchałem najtańszych monitorów i oto ten test. Jeszcze jakiś czas temu wydawało mi się, że polskie audio na przykład przewodami stoi. Mniejszych i większych firm produkujących okablowanie pojawiło się bez liku, a między innymi te przewody Strusa też miałem u siebie. Wiem, z czego są zrobione, ale to takie powiedziałbym basic level, jeżeli chodzi o przewody. Od jakiegoś czasu, czyli mówię tu o kwietniu 2018, coraz więcej jest na rynku polskich wzmacniaczy, szczególnie lampowych. Chyba to taka była moda, albo właściwie można powiedzieć, że swego rodzaju Nie chciałbym nazwać prostotą w zrobieniu, że jest łatwiej zrobić dobry wzmacniacz lampowy niż tranzystorowy, ale te układy zazwyczaj są po prostu mniej skomplikowane, co nie oznacza, że nie są, a i tak głównym aspektem prócz aplikacji samej schematu, układu, to sporo zależy od użytych transformatorów głośnikowych, jak i elementów biernych wewnątrz we wzmacniaczu. Rebel to nowa marka na polskim rynku, pojawiła się w 2015 z dwiema konstrukcjami, ale po jakimś czasie zawiesiła działalność. Powraca po 3 latach z pełną ofertą, monitorami Sentiment 10, dwiema podługówkami Sentiment 20 i Sentiment 30. Tak to wyglądało w kwietniu 2018, nawet gdzieś tam w stereo pisaliśmy o tym, że takie rzeczy się dzieją i że coś takiego powstało. Przypomnę tylko, że założył tą markę Jacek Hrynkiewicz-Strus, znany konstruktor zespołów głośnikowych, syn twórcy słynnych wzmacniaczy marki Strus. Ja sam osobiście korzystałem z Strusa S. Jego założeniem było stworzenie kolumn neutralnych, oddających w sposób jak najwierniejszy brzmienie na żywo i, co bardzo ważne, uniwersalnych. Te Sentimenty 10 jak najbardziej łapią się w tym uniwersalnym, bo to nie jest tak, że albo mają, nie wiem, mega dużo dołu, błowatego, jakieś góry i tak dalej. To zresztą opowiem o tym trochę później. Co pan konstruktor nawet o tym powiedział? To słowa pana Jacka. Odrzucam kategorycznie wszelkie teorie mówiące o specjalizacji kolumn głośnikowych czy ograniczeniu ich zdolności poprawnego odtwarzania do muzyki rockowej, klasycznej czy kameralnej. Taka opinia oznacza moim zdaniem, że zestaw nie jest w stanie dobrze odtwarzać niczego innego z racji wad całej konstrukcji lub błędów w doborze poszczególnych elementów. Nasze konstrukcje są całkowicie uniwersalne. Również dobrze odtwarzają tutti orkiestrowe, hard rocka, jazz, 100-osobowy chór czy kameralny folk. Zapewnia konstruktor Jacek Hrynkiewicz-Strus. Ja postanowiłem to sprawdzić na przykładzie monitorów Rebel Sentiment 10. Para tych kolumn kosztuje niemal 10 tysięcy złotych, chociaż widziałem na OLX-ie i na różnych giełdach audio, że chodzą w tej chwili w okolicach 4 tysięcy, 3 i coś, także to nie jest zła cena. Wtedy powiedzmy, że plasowały się w tak umownej klasie A, czyli grupa cenowa pomiędzy 8 a 15 tysięcy złotych. Oczekiwania wobec tej konstrukcji miałem dosyć duże, bo dobrze zrobione, dobrze wyglądające, powinno to grać.
Rebel Sentiment 10 są najmniejszymi kolumnami w ofercie polskiego producenta. To zestawy podstawkowe, niebanalne. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to wielkość kolumn. Mierzą ponad 50 cm wysokości. To sporo jak na monitory. Są też naprawdę ciężkie, niemal 19 kg. Lżejsze bywają niejedne kolumny wolno stojące. To sugeruje solidną budowę, ale o tym za chwilę. Dobrze. Ciekawy jest układ przetworników. Mamy głośnik wysokotonowy umieszczony pomiędzy dwoma pozostałymi przetwornikami. Mimo trzech głośników Rebel Sentiment jest kolumną dwudrożną. Symetryczny układ przetworników sugeruje, że kolumnę zaprojektowano jako D'Apolito. Ale tak nie jest. W polskich konstrukcjach mamy zwrotnicę pierwszego rzędu, natomiast w D'Apolito są zwykle wyższego rzędu. Konstruktor jest jednak przekonany do zwrotnic pierwszego rzędu, które jego zdaniem poprawiają dynamikę i energię przekazu. O zwrotnicach pewnie kiedyś zrobię jakiś osobny materiał wideo, no ale pierwszy rząd jest trochę utopijny momentami, taki umowny i takim świętym Graalem trochę do poszukiwań. Niewielu tak na dobre producentów stosuje ten pierwszy rząd, ok, kiedyś konstrukcję Sonus Fabera, natomiast bardzo trudno jest zrobić poprawnie ten pierwszy rząd. Przede wszystkim to zależy od tego, jakich użyjemy przetworników głośnikowych. Dobra, przetwornik wysokotonowy to 38 mm miękka kopułka z Scanspica z podwójnym magnesem charakteryzująca się grubą fałdą w zawieszeniu. Dwa głośniki średniotonowe o średnicy 180 mm są wykonane specjalnie na zamówienie marki Rebel. Rebel nie ujawnia, kto je wyprodukował. Membrany zrobiono z nasączonego papieru, zwrotnica jest prosta, więc skrajnie minimalistycznie. Mamy jeden kompornik, kondensator polipropylenowy Jansena oraz cewkę powietrzną. Jeżeli chodzi o te przetworniki nisko-średniotonowe, to są to głośniki, z tego co pamiętam, zrobione przez STX, ale jest to jakaś tam ich wersja zmieniona, zmodyfikowana, chyba trochę inne są użyte same membrany, natomiast całość jest złożona przez STX-a i są one zmodyfikowane, nie to, że ulepszone, lepsze, od takich po prostu stokowych dostępnych na półce. Duża obudowa jest wykonana dość solidnie, bez udziwnień, ma prosty kształt, bez ścięć i nierównoległych ścianek. Do jej budowy wykorzystano MDF o grubości 25 mm. Sama skrzynka wzmocniona jest dwoma wewnętrznymi wieńcami, nadającymi jej sztywności. Wewnątrz nie ma wytłumienia pianką ani wełną. Na bocznych ściankach zastosowano za to niezbyt grube maty, takie filcowe zielone. Okleinę położono bez zarzutu. Ciekawe, że płyty MDF są oklejone dwustronnie. Taki zabieg stosowali też m.in.
No kto stosował? Totem w sumie, ale Totem później malował takim sprayem wewnątrz, co miało tłumić jakieś tam częstotliwości. W komplecie dostępne są maskownice montowane na magnesy ukryte pod okleiną i nie szpecą wyglądu zestawów. Do wyboru są cztery wykończenia, jasny i ciemny dąb oraz dwa malowania lakierem fortepianowym, białe i czarne, które w tej sytuacji wymagały dopłaty. Oczywiście są to kolumny z basrefleksem. Wylot skierowany jest do tyłu, kablowanie wewnątrz wykonano ze starannie dobranych przewodów, z miedzi krystalicznej i srebra. Solidne terminale głośnikowe, pojedyncze, zamontowane bezpośrednio w skrzynce, nad nimi umieszczono tabliczkę znamionową. No dobra, a jak to grało? Wtedy testowałem to z Krelem KF300 chyba jeszcze miałem, tak, i Yakinem MS650 na lampie 845, czyli mamy triodę, już nie pamiętam, ile ona miała, około 20 W chyba mocy. Sentiment 10 podłączyłem do swojego systemu, gdzie wtedy użytkowałem Mini Utopię Jamie Laba i wiadomo, że to są znakomite monitory, zaliczane do grupy najciekawszych tego typu kolumn. Polskie głośniki musiały więc sprostać no nie lada wyzwaniu i szczerze wam powiem, że naprawdę pewną taką kulturą i spokojem grania i taką uniwersalnością jak najbardziej sprostały. To, co usłyszałem, naprawdę bardzo mnie zaskoczyło. Sentimenty 10 spodobały mi się tak bardzo, że nie miałem ochoty wracać nawet tak już, ach, wiecie, czasem jest tak, że coś podłączycie, nie, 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 kurnia, przypinam, odpinam, wracam z powrotem do swojego systemu, a tutaj nie miałem takiej ciągłości, że one mnie zmęczyły i od razu musiałem wrócić do Focala. I właściwie nie pamiętam, żeby którekolwiek zespoły głośnikowe dawały mi tyle frajdy podczas odsłuchu. Rebele, jeżeli oczywiście mówimy o takich konstrukcjach podstawkowych w tym budżecie i podobne gdzieś tam do Mini Utopii. Rebele grają szybkim, bezpośrednim dźwiękiem, pełnym barw i emocji. To uniwersalne zestawy, które potrafią zagrać każdą muzykę. Nie boją się ani pojedynczych instrumentów, typu, nie wiem, fortepian solo, ani dużych składów. Doskonale oddają klimat nagrań z różnych epok i niewiele dodają jakby od siebie. A to dla mnie dość ważna, istotna cecha, żeby nie było jakichś specjalnych podkolorowań w całym zakresie pasma. Zacznę zatem od poszczególnych podzakresów pasma. Góra jest wyrazista, pełna detali, podana z polotem. Powiem szczerze, że nawet zaskoczył mnie trochę ten skan, że może tak dobrze zagrać. Słyszałem kilka jego aplikacji.
Może ta prostota, która jest tutaj, że tylko mamy rezystor i kondensator, mu pomogła? No nie wiem. Szybkość i szczegółowość stoją na bardzo wysokim poziomie. W graniu głośnika wysokotonowego jest coś bardzo interesującego. To czyste tło powodujące, że słyszymy każdy najdrobniejszy szmer. Mamy też delikatnie dociążone, nie wpływające jednak na ilość szczegółów przekazywanych przez głośnik. A jednocześnie na samym skraju słychać brak mocnego uderzenia dającego kropkę nad i. I dobrze, że go tam nie ma, bo metaliczność mogłaby popsuć cały wizerunek brzmienia. To jakby w przeciwieństwie do Utopii. Owo uderzenie, akcent na samym skraju absolutnie nie jest jakby konieczny. Tytanowa kopułka Jimmy Laba potrafi czasem przyiskrzyć, ale delikatnie, na wykończeniu sopranów. Sentiment 10 jest od tego wolny. Za to doda pełnego wybrzmienia z masą. W nagraniach na przykład Dream Theater góra zdecydowanie bardziej podobała mi się w wykonaniu Rebelii. Chociaż może nie aż tak do końca, bo ja akurat jestem dużym fanem Tioxida, szkoda, że nie ma głośników robionych współcześnie, że Jimmy Lab nie robi tego teraz współcześnie, a najlepiej jeszcze z jakąś tubą, żeby dojechać do jakichś powiedzmy 98-100 dB, więc dla mnie byłby to głośnik idealny. No ale dobra, wracam do Rebelii. Można było się wsłuchać tą górę dokładnie w każdy szczegół uderzenia blach perkusji, analizując grę muzyka, a wszystko odbywało się bez odrobiny agresji, więc dosyć spokojnie. Być może z tą lampką 845 czy z Krellem tak to właśnie zagrało. Blacha brzmi tak jak powinna. Nie jest to dektura, a sybilanty ludzkich głosów są dane bardzo realistycznie i naturalnie, a nie przesadnie. Podsumowując, wysokie tony w monitorach Rebel Sentiment 10 to prawdziwa klasa. Jestem przekonany, że każdy znajdzie w nich coś ciekawego dla siebie. Dla mnie najbardziej urzekająca jest ilość informacji i niższy zakres wysokich tonów. I w tym niższym zakresie chyba bardziej mi się podobały właśnie od kopułki Tioxida, od Focala. Przejdźmy zatem do średnicy. Jak z nią radzą sobie te Rebel Sentiment 10? Kiedy włączyłem kobiecy wokal Sary K, mamy pełną paletę barw jej głosu, podana jest odpowiednią dynamiką i oddechem. Głos jest równomiernie osadzony w przestrzeni i dociera do nas bardzo bezpośrednio, bo jest lekko wysunięty przed zestawy głośnikowe. Ale wokale to nie wszystko.
Wokale to nie wszystko. Posłuchając innych instrumentów, na przykład gitary, sam jako amator gitary, która kręci, takiego gitarzysty, który kręci wajchami do momentu uzyskania właściwej barwy. Jestem wyczulony na brzmienie tego instrumentu. Po włączeniu płyty Tadeusza Nalepy wszystko brzmi znakomicie. Mamy przekaz jak na koncercie. Brzmi gitara jakby zdjęta prosto z pieca. Jest to dobry, mocno dociążony drive ze znakomitą szybkością i fenomenalną rozdzielczością w każdym muśnięciu struny. Powiem wam, że słuchałem kilku zestawów głośnikowych, które wykorzystywały głośniki od STX-a. Zmodyfikowane, oryginalne czy nie, to już jakby nieistotne, ale w każdym bądź razie chyba Jacek jako jedyny je dobrze zestroił, tak na dobrą sprawę. Ostatnio słuchałem jazzów od kultury dźwięku, niby spoko, ale taki lekki kocyk tam gdzieś jest, a na tym głośniku. Tutaj tego kocyka nie było, dźwięk był naprawdę otwarty. Duże emocje towarzyszą przy odsłuchu fortepianu Leszka Możdżera. Słuchając, mam wrażenie bycia naprawdę dosłownie kilka metrów od sceny, od tego instrumentu. Niemal widzi się doskonale muzyka i jego instrument. Naprawdę podobały mi się te Rebele. Co ciekawe, wielkość fortepianu jest zarysowana w niezwykle realistyczny sposób, bardzo zbliżona do oryginału. Rebel Sentiment 10 to dość spore monitory, ale to, co oferują w tym zakresie, jest godne podziwu. Duża skala dźwięku to zasługa basu. Producent podaje, że monitory te Rebel Sentiment 10 przetwarzają niższe częstotliwości do poziomu 35 Hz, rzekomo bez spadku. Odsłuch potwierdza, że bas schodzi naprawdę nisko. Zejście może zadziwić, ale ważne jest, że jego charakter, ważny jest też jego charakter i ilość. Znaczy basu było więcej na pewno niż z Utopii. Otworzenie gitary basowej jest bezproblemowe, jakby od niechcenia na luzie bez zadyszki. Podobnie z kontrabasem. Znakomita jest też kontrola i panowanie nad niskimi częstotliwościami. Poza tym kolumny Rebel Sentiment 10, port Bass Reflex mają zlokalizowany z tyłu. Także w dość łatwy sposób możemy sobie skorygować ilość niskich tonów poprzez oddalenie kolumny od ściany, ale to wiemy, że wpływa też na panoramę i na rysowanie stereo przez te zespoły głośnikowe. Zalecam ich odsunięcie od ściany tylnej, ponieważ niskie tąpnięcia potrafią się pojawić w niespodziewany i dość mocny sposób. Odpowiednie ustawienie monitorów sprawi, że gasnąć będą szybko i bez zbędnego odciągania. Robię sobie herbatkę, więc możecie słuchać czajniczek w tle. Jest tak, jeśli tak jest, to właściwie można powiedzieć, że to właśnie tak było zrealizowane w nagraniu. Możliwości dwóch głośników w dość dużej obudowie zaskakują swoją zwinnością, momentami wręcz bezczelnością, jak solidny obrońca, który wybija Głową każdą górną piłkę wstrzeloną w pole karne. Tak po wczorajszym meczu, przedwczorajszym Widzewa z Legią. No ale dobra. Co ważne, kolumny mają dość wysoką skuteczność i spokojnie zostały napędzone przez 15-watową pojedynczą triodą. Aha, czyli 15 W wyciąga ten Yaqin MS650 z 845 lampy. Bas w tym połączeniu nadal jest przejrzysty, konkretny i co istotne rozdzielczy w pełnym zakresie. Rebele to kolumny budujące dobrą stereofonię, ale w sumie nic dziwnego, ten układ MTM w tym pomaga. Plany są dobrze czytelne zarówno w głąb, jak i na szerokość. Monitory w łatwy sposób znikają w pomieszczeniu. Jak to monitory, przynajmniej takie dobrze zrobione. W moim pokoju o powierzchni 16 m2, bo wtedy takim dysponowałem. Kolumny idealnie się spasowały w pomieszczeniu. Zestawy te nie kombinują i nie oszukują i nie próbują czarować, że jest jakoś piękny dźwięk tylko na chwilę. Nie czarują też i nie kombinują, jeżeli chodzi o przesadną holograficzną przestrzeń, a ich sama przestrzenność jest wyważona i ma odpowiedni wymiar. Co jeszcze bym od nich powiedział? Myślę, że fajna jest ta dynamika na dość wysokim poziomie. Nie ma się specjalnie do czego przyczepić. Jest dobrze oddany rytm, jest rozdzielczość, jest dokładnie, nie męcząco, ale szczegóły też nie znikają. Wszystko jest na miejscu. Ja osobiście przyznam, że nie pamiętam, kiedy słyszałem zestawy, które zrobiły na mnie tak dobre wrażenie. Oczywiście mówimy o podstawkach w cenie powiedzmy do 10 tysięcy. Może nowe Yakiny też mnie zaskoczyły, ale te Rebele chyba stawiałbym wyżej. W zasadzie trudno mi jest znaleźć w nich jakiś taki mankament czy ewidentnie słaby punkt. Wtedy <laughs> pamiętam, że odwlekałem zwrot do producenta, bo podobało mi się to. Gdybym dziś musiał wybierać Minitopie czy Rebele, to kurczę, nie wiem, czy nie zdecydowałbym się na Rebele, bo warto by jeszcze w nich pogrzebać. Wiem, wiem, wiem. Zupełnie inna jakość, ale Rebele były przyjemne w odsłuchu. To nie znaczy, że fokale nie są, ale jakoś tak, nie wiem. Prosta zwrotnica, może to jest to. Nie wiem. Dobra dynamika, której nie powstydziłyby się duże kolumny. Fantastycznie kontrastuje dźwięki, oferuje dużą dawkę emocji. Naprawdę bardzo mi się to spodobało wtedy. Dobra, moi kochani, tyle jeżeli chodzi test Rebeli Sentiment 10. Do usłyszenia, do następnego razu. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.